Siemanko. Dziś robimy pierwsze nawożenie na pszenicę. Siejemy z wiaderka, bo to jest tylko 25 arów, żeby rosło lepiej. Pierwsza dawka azotu. Mamy wiaderko, saletra i jedziemy z tematem. A tak wyszło całe nawożenie. Widać, widać. 25 arów. Tu jest działeczka, jakieś 30 kg to zostało wysiane. Trochę zostawiłem na drugi raz. Jeszcze tam mamy 50 saletrzaku. To jeszcze w późniejszym etapie pójdzie saletrzak, a później to jeszcze zobaczymy. A na razie trzymajcie się i do zobaczenia.